Cześć, witajcie w kolejnym filmie prezentującym funkcję naszego komputera pokładowego do e-bike'ów, czyli MPE. Dziś powiem o bardzo ważnej kwestii. W rowerach elektrycznych, jeżeli komponenty się psują, to najczęściej z powodu przegrzania. A właśnie dzięki MPE mamy możliwość monitorowania dwóch temperatur i będziemy mogli sobie ustawić próg, powyżej którego MPE odłączy napęd. Najczęściej będziemy chcieli monitorować silnik lub sterownik. Możemy na przykład też monitorować baterię. Mamy dowolność, gdzie zainstalujemy czujniki temperatury, ale właśnie najczęściej jest to silnik lub sterownik. I dzięki temu, że MPE czuwa nad temperaturami, my nie musimy obawiać się o to, że nam się któryś z komponentów przegrzeje. Mamy dzięki temu psychiczny komfort. No i zaoszczędzimy sporo złotówek. Inne sterowniki mają albo odczyt temperatury na wyświetlaczu bez zabezpieczenia termicznego, na przykład popularny sterownik KT Sinus. Tam na wyświetlaczu będziemy widzieli, ile ma nasz silnik, ale on nie zabezpieczy nam i nie odetnie nam napędu po przekroczeniu jakiegokolwiek progu temperaturowego. Z kolei w sterownikach Sabvoton lub Kelly Controller tam mamy podłączony czujnik temperatury do sterownika. On zabezpiecza nam przed przegrzaniem, ale my nie widzimy na żadnym wyświetlaczu, no bo tam wyświetlacza najzwyczajniej nie ma, ile tej temperatury już jest i czy ona nam się za chwilę wyłączy, czy jeszcze możemy spokojnie cisnąć. W systemie MPE mamy czytelnie pokazane dwie temperatury i mamy zabezpieczenie termiczne, które samo odłączy nam napęd po przekroczeniu odpowiedniej temperatury. Jakby komuś przeszkadzało, to na wyświetlaczu MaxiColor możemy ukryć jedną lub dwie temperatury, jeżeli mamy tylko jedną na przykład podłączoną. Gdy system MPE odłączy nam napęd z powodu przegrzania któregoś z komponentów, to gdy te komponenty ostygną, automatycznie sam zezwoli na jazdę. Najczęściej jest to około 15 stopni mniej niż próg odcięcia, czyli stygnie o 15 stopni, możemy jechać dalej. Wtedy znika wykrzyknik z wyświetlacza i jest gotowy do jazdy. Myślę, że nie muszę nikogo przekonywać, że to bardzo przydatna funkcja. Nie będę przedłużał zatem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.